Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na kolejny odcinek z serii Transferowe Fakty, w którą wystąpią Łukasz Czarny Sport, siema Łukasz,
Witam Cię, Adam, witam wszystkich.
oraz żużlowy degustator Rafał, również członek em, kanału, nie kanału, czy nie wiem nawet jak to powiedzieć, zakręciłem się.
Bez Speedway T V wystarczy.
Tak, bez Speedway T V, dokładnie, no strony internetowej kanału po prostu żużlowych informacji, o, w ten sposób powiemy. No i dobrze, no i co, zapalamy zielone światło, Łukaszowi się troszkę dzisiaj śpieszy, więc podkręcamy tempo i przechodzimy do kolejnych czterech zawodników, który, którzy pod nią stoją. A na początku zaczniemy sobie od kobiety. Tak, od kobiety, dobrze słyszycie, bo Celine Lieberman, bodajże tak to się mówi, a jeżeli nie, to przepraszam, postanowiła kontynuować dalej swoją karierę w drużynie Wolf Wisztok. Jak wiecie, to jest do tej pory jedyna kobieta, która tak naprawdę wywalczyła punkty w polskiej lidze. No właśnie, ma dziewiętnaście lat i na początku od razu pytanie do Łukasza, bo ciebie dawno nie było. Mm, cieszysz się z tego, że, że dalej będzie kontynuowała karierę i jeździła w drugiej lidze?
Wiesz co, może nie mnie to koniecznie oceniać, czy się cieszę. Ja osobiście cieszę się, tak, bo nie ukrywam, raz z nią pisałem na Instagramie, miałem tą przyjemność i bardzo pozytywna osoba i cieszę się, że może startować y, jako kobieta w polskiej lidze.
Mhm. O!
Chyba jedyna, jedna z bardzo, no mała otoczka jest kobiet y, ogólnie w żużlu i ona jako jedyna zdobyła punkty w polskiej lidze, więc cieszę się, że dalej będzie tam walczyć na tych drugoligowych torach.
Tak. Mhm. Mhm, mhm. No i jak wiecie, ona teraz dochodzi do siebie, bo miała tam jakąś kontuzję w jakimś pokalu, w którym wystąpiła ostatnio. I, i od, do ciebie od razu podobne pytanie, Rafał, kurczę, jak tam, gustujesz w tym, żeby kobiety coraz w większym gronie się pojawiały?
A dlaczego nie? Niech jeżdżą sobie na pewno jakimś kolorytem, czymś ciekawym, takim języczkiem uwagi. Jak najbardziej.
Mhm.
No, wiadomo, nie chcę tutaj wyjść na jakiegoś szowinistę czy coś, no ale jak historia pokazuje, no to są raczej postaci marginalne. Natomiast zawsze fajnie, zawsze fajnie, zawsze coś nowego, coś ciekawego, także super.
Mhm, mhm.
Ja się bardzo cieszę.
Nie no, ja wam powiem szczerze, ja też się bardzo cieszę i, i kurczę, skoro jest pierwszą w historii em, kobietą, która zdobyła ten punkt, no to na Jakubie Poczcie, wy, wyprzedzając go trzeba powiedzieć, drugi punkt zdobyła na defektującym Robercie Chmielu. Tak więc kurczę, no pewnie jak się czuję na siłach, kurczę, ja ci powiem, zawsze się mówi, żeby jeździć na żużlu, to trzeba mieć cojones.
Tak.
No, jak wiecie, kobieta cojones nie ma, a ona pokazuje, że jednak można sobie radzić również bez tego narządu. Prawda, Łukasz?
Prawda, prawda.
Mhm, no to fajnie, fajnie, że, fajnie, że się rozwinąłeś, wręcz bym powiedział, ale, ale...
Nie wiedziałem, co mogę, jak tu mogę jeszcze rozwinąć twoją wypowiedź, bo tak naprawdę za dużo o drugiej lidze nie mogę się wypowiadać.
Okej, rozumiem. No to w każdym bądź razie, czyli z tego miejsca po prostu życzymy jej samych sukcesów. Przede wszystkim, żeby nie miała żadnych kontuzji, bo to jest kobieta, tak więc nieładnie poobijana kobieta czy połamana, to tym, bar- tym bardziej nie chcemy oglądać.
Ej no, gdyby, gdyby nie chciała odnieść kontuzji, to by nie jeździła na żużlu, no to jest taki sport, no ale wiadomo, życzymy jak najmniej kontuzji.
Nie, nie, no a, ale tu się pozwolisz niezgodno, chyba <laughs> to nie jest tak, że ktoś chce mieć kontuzję. O, jadę na żużlu, bo chcę mieć kontuzję, to pewnie...
No nie o to mi chodziło zbytnio, teraz bierzemy to, wchodzimy w taki temat, czy kobieta powinna być traktowana tak samo jak mężczyzna w żużlu na przykład, to kobieta to nie będę wyprzedzał może czy coś, albo nie będę wypychał, o, no to
Aha, aha. Mhm. No właśnie, bardziej mi o ten kontakt taki czasami ostry chodzi, wiesz o co chodzi.
szczerze, jak ja bym jeździł na żużlu, ja bym wszystkich traktował, traktował równo.
Mhm. Aha, a, a do ciebie, Rafał, podobne pytanie. Czy ty jakbyś wiedział, że stajesz pod taśmą e, z kobietą, to jednak byś miał na uwadze, no i tam czasami zostawił więcej tego miejsca?
Mhm. Powiem tak, miejsca byłoby bardzo dużo, bo tak to niejednokrotnie mówię, nie dojechałbym nawet do pierwszego łuku, więc spokojnie
U ciebie na siodełku tym bardziej.
Rafał przy starcie by tam bajerował, wiecie. Właśnie.
no, z- zagadałbym tam, żeby być pierwszym.
No mówię, u ciebie... Tak, u ciebie, u ciebie na siodełku w szczególności już jej zostawił <laughs> trochę więcej miejsca.
Dałbym jej pojechać za mną.
Nie, a dobrze, a tak już na poważnie, to ja mówię, fajnie, niech kontynuuje, jak wiecie, Wolf Wisztok i A C Landshut wystartują w drugiej lidze, tak więc zobaczymy, zobaczymy. Niech rozwija swoją karierę, jest młoda, kto wie, czy nie zawołuje jeszcze czegoś więcej, zobaczymy. No tak więc przechodzimy sobie do drugiego tym razem zawodnika, już nie zawodniczki, a mianowicie Roberta Chmiela, który z nadmorza przenosi się do Poznania. Jak wiecie, występował do tej pory w, w swojej karierze, był juniorem w Rowie Rybnik. Tutaj zaraz Łukasza się właśnie dopowiem bardziej, bo on bliżej, można powiedzieć, go zna. Później ostatni sezon w Grudzio... nie, przepraszam, w Gdańsku, gdzie był zawodnikiem pod numerem osiem szesnaście. No niestety tam furory nie zrobił. Z jednej strony mało szans, szans dostawał, ale te szanse, które dostał, no delikatnie mówiąc, również nie powalały. Te, e, w trakcie tego ostatniego sezonu również wys, e, z, e, występował w drużynie z poznańskich Skorpionów i tak naprawdę mm, no poza tym jednym takim bardzo dobrym występem w meczu z Rzeszowem, też jakoś nic specjalnego mm, nie osiągnął i dlatego ciebie od razu na początek, Łukasz, pytam. Czy Skorpiony wiedzą do końca, jakiego zawodnika kontraktują i jakim ten zawodnik Robert Chmiel jest twoim zdaniem?
Znaczy zacznę od tego, że podjął na początku rok temu, już dwa lata temu dobrą decyzję, że zszedł do ligi niżej, że zo-, został w pierwszej lidze, nie poszedł do Ekstraligi z Rybnikiem, bo wiedział, że tam się nie przebije jako senior.
Mhm.
No niestety Wybrzeże Gdańsk cały czas pod numerem osiem, nie dało mu to dobrego rezultatu na koniec, bo występował, nie wiem w ilu biegach w sumie wystąpił, wiem, że to było
Mhm.
Dziewięć biegów.
bardzo mało biegów,
Dziewięć biegów.
dziewięć biegów, no to, to był bardzo trudny sezon dla Roberta i zejście ligę niżej może pomóc mu się tak odbudować, a czy Skorpiony wiedzą, kogo zatrudniają?
Mhm.
No myślę, że mają nadzieję, że Robert w drugiej lidze będzie robił więcej punktów niż w pierwszej, bo to jest jednak poziom niżej.
Mhm. Mhm.
I tak jak sobie przed odcinkiem mówiliśmy, może Skorpiony nie mają już kogo zatrudniać, więc może akurat Robert y, okazał się być takim Pola-, y, okazał się być Polakiem, dobrą opcją, więc ściągniemy, zobaczymy.
No właśnie. Mhm. Wolnym na rynku, dokładnie. Mm, sam Robert...
A Polacy są cenieni, wiadomo.
T- tak, dokładnie. Sam Robert powiedział, już w trakcie sezonu trafiłem jako gość do drużyny z Poznania. I tu już mogłem rozwinąć bardziej skrzydła pod okiem trenera Piotra Palucha, mm, z którym dobrze mi się współpracuje. Decyzja o pozostaniu Skorpionem była zatem dla mnie czymś naturalnym. Życzę sobie i wierzę, że jestem w stanie w każdym spotkaniu jechać na co najmniej takim samym poziomie jak w minionym pierwszym meczu w żółto-czarnych barwach w Rzeszowie, dodał żużlowiec. Tak więc e, do ciebie, Rafał, pytanie, bo ja osobiście twierdzę, że również Robert Chmiel, nie był, nie będąc wyróżniającym się juniorem już w Rybniku, wydaje mi się, że tak naprawdę stracił ten rok w Gdańsku, że on już powinien bardziej szukać, mm, tym bardziej widzieliśmy, jaka pierwsza liga była wyrównana, powinien szukać tych, z tej ilości startów, o której sam mówi, że tego mu brakowało, że jest młody, również mówi, że właśnie więcej ilości startów, powinien szukać klubu w drugiej lidze i chyba na lepsze by mu to wyszło. Jakie jest twoje zdanie, Rafi?
Również tak uważam. Również tak uważam, że można było zacząć tą e, drogę jako senior w tej drugiej lidze, bo tak jak sam powiedziałeś, w Ekstralidze to nie wyglądało jakoś fantastycznie, a powiedziałbym nawet, że mocno średnio.
Mhm.
I wiesz, nie, mówię o Ekstralidze jeszcze w poprzednim sezonie, o Rybniku.
Pierwszy.
Mhm. Mhm.
Znaczy, tak, dobrze, w pierwszej lidze, okej, użyłem skrótu, skrótu
No, Rybniku.
Pierwszy.
myślowego, przepraszam, tak, w pierwszej lidze.
Mhm.
E, więc faktycznie można było sobie to rozplanować troszeczkę inaczej, no ale cóż, decyzja zapadła taka, jaka zapadła. E, no i widzieliśmy, jak, jak ten sezon wyglądał, więc uważam, że teraz naturalną koleją rzeczy było właśnie znowu zejście ten szczebelek niżej i myślę, że pójście do tego Poznania jest z jego strony dobrą decyzją i tak jak już powiedzieliście panowie, jest to z perspektywy Poznania też już takie troszeczkę łapanie się wszystkiego, co zostało, bo też już powiedzieliśmy sobie przed, przed tym live'em, tak jak Łukasz wspomniałeś, że tutaj Skorpiony kontraktują już praktycznie kto został i mogłoby to potwierdzać ich problemy, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku, więc, więc No cóż, zobaczymy, jak będzie wyglądał przyszły sezon.
Mhm. Mhm. Zgadza się.
No tak, tak jak mówię, no trzeba życzyć wszystkim jak najlepiej i oby, oby Robert się odbudował, bo jest na pewno fajnym, sympatycznym zawodnikiem, no ale trzeba jeszcze coś udowodnić na torze, prawda?
Mhm. Właśnie, ja z tego miejsca naprawdę Robertowi życzę, żeby się odnalazł w tej drugiej lidze, bo, bo jest cały czas bardzo młodym zawodnikiem, nie oszukujmy, cały czas się rozwija na dorobku, więc tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że ten sezon mimo wszystko stracony w Gdańsku, ale teraz wie, okej, było, minęło, jedziemy od nowa, nowa karta, nowe rozdanie i spróbuję w Poznaniu, tam gdzie zresztą był, tak jak już powiedziałem, wypożyczany jako gość. Wie, jaki jest trener, Piotr Paluch nadal w Poznaniu. No może tak jak powiedzieliśmy, ten skład na, ten skład na razie formowany jakoś rewelacyjnie nie jest, chociaż na początku jak pierwsze nazwisko ogłosili Kevin Wolbert, o którym wspominaliśmy na ostatnim odcinku, no to mówimy, no dobra, zaczęli od lidera. No ale później Tero Aarnio, no wielka niewiadoma, co to będzie. Mm, tak jak właśnie teraz Robert Chmiel podobnie. No nie robi się tam za ciekawie, a, a prezes zapowiada, że chce walkę o awans. No to jak ja patrzę na drużynę na przykład z Opola, no to podjazdu nie...
Jeszcze Adam, nie wiem czy ty wiesz, ale do drużyny P S G dołączył młodziutki Duńczyk Jonas Seifert Salk, jakkolwiek to się czyta.
Tak. A, tak, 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 ja już po...
To nie są nazwiska, które bym powiedział takie wow, no na, bardziej eksperymenty młodzieżowe juniorów, których nie znamy nawet.
Mhm. Mhm. Właśnie. Mhm, mhm. Tak, dokładnie.
No ale z drugiej strony, jeżeli mamy eksperymentować, no to właśnie w takiej lidze i wiesz, na dobrą sprawę najwyżej im sezon nie wyjdzie, tak?
Mhm.
Najwyżej nie wygram kilku meczy, ale w drugiej lidze tak naprawdę nic nie ryzykujesz, bo niżej nie spadniesz, prawda? Więc można sobie eksperymentować, można sobie ściągać zawodników, objeżdżać ich, i, a nuż któryś z nich naprawdę odpali i może być fajną przyszłością dla tego klubu.
No niby tak, ale to się troszeczkę kłóci z zapowiedziami, że oni chcą awansować, jak
Mhm,
To tak.
każda drużyna w drugiej lidze.
mhm.
No.
Tak, tak, mów, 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 Łukasz, mów, mów.
No chciałem tylko powiedzieć, że trochę się to z tym gryzie, że zapowiadają, jak każda drużyna w drugiej lidze chcemy awansu, a ściągają eksperymentalnego Jonasa Seiferta Salka.
Mhm.
No chyba że powiedzą kibicom, y, od razu na wstępie, że ten sezon będzie eksperyment, y, będziemy eksperymentować, no ale raczej tak żaden klub nie powie, że no odpuścimy sobie ten sezon, będziemy jechać, y, na młodzieżowcach, czy będziemy eksperymentować ze składem.
Wiecie co? Mhm. Ja wam powiem szczerze, mi to trochę przypomina, nie pamiętam tylko który rok, Polonię Piłę, gdzie się wszystko waliło na łeb i szyję, ściągali zawodników właśnie z, Duń- z Danii i to wszystko były, tak jak mówimy, no niby gdzieś tam coś, coś o nich słyszał, ale, ale kurczę nie do końca. No i tutaj ten młody Duńczyk, no niby tam kiedyś miał jakiś przebłysk, ale tak naprawdę ostatnio był mm, bodajże zakontraktowany. On był dwa lata ostatnio zakontraktowany, chyba nawet w Opolu też był, ale ani razu w Opolu, ani razu szansy tam mm, nie dostał. No, ja mu życzę, no pewnie, no niech spróbuje, no zobaczymy, co z tego będzie, ale wracając już tutaj do samych e, poznańskich Skorpionów, to tak jak Rafał mówi, kurczę, ja się z tym troszeczkę nie zgodzę, że takie eksperymentowanie, szukanie tych nazwisk, a nuż widelec się uda. E, są teraz filią przecież ze Stalą Gorzów, która powinna właśnie, no nie wiem, jakoś pomóc. Był Markus Birkemaus, fajnie to grało, teraz jak wiadomo Markus jest przymierzany już do Stali Gorzów, samej pierwszej drużyny, tak więc może niekoniecznie jest Piotr Paluch, może coś jeszcze wykombinuje, może jeszcze jakiś tych juniorów z Gorzowa tam doślą, ale na razie to mi się troszeczkę zaczyna mm, przypominać e, Kolejarz Rawicz i taka fuzja na zasadzie, że bardziej to Gorzów chce korzystać i rozjeżdżać, tak jak to miało, było z Markusem Birkemausem, zobaczyli, że ten chłopak ma papiery, bum, i już wraca z powrotem. Zobaczymy pewnie, może to nawet po części, nie wiemy też, czyja to była decyzja sprowadzania tego młodego Duńczyka, czy to nie jest, czy tam Stal nie, wiecie, no nie macza swoich paluszków, żeby właśnie zobaczyć, a nuż widelec się uda, jak to było z Birkemausem, prawda? Rafał?
No tak, tak, tak to wygląda i jeżeli oni są fuzją, to faktycznie kontraktowanie kogoś takiego jak właśnie ten młody Duńczyk wygląda na eksperyment i to raczej eksperyment, który może być większą korzyścią dla Stali i faktycznie, no co, no faktycznie, faktycznie może się okazać, że to odpali, prawda?
Mhm. Mhm. No to. Tak.
Więc, więc tutaj Skorpiony w zasadzie też nie wiem, czy ryzykują, czy nie ryzykują, no ale wygląda to, to tak średnio.
Okej, no to przechodzimy sobie do... To chyba, chyba, że masz jeszcze, Łukasz, coś do powiedzenia w tym temacie.
Nie mam więcej pytań, przechodzimy dalej.
A tak, jedziemy dalej, bo jak wiemy, mm, czas goni, czas nie jest z gumy. I lecimy do Opola właśnie, a mianowicie a nuż to Opole postanowiło zatrzymać swojego Duńczyka, dwudziestoletniego Madsa Hansena. I na moje to jest również kolejny krok ze strony Opolan, że chcą powalczyć o awans. I pytanie, Rafał tym razem zacz... Albo nie, ty mówiłeś ostatnie, także zaczynamy od Łukasza. Eee, nie dziwi cię trochę fakt, że Duńczyk postanowił zostać w Opolu? No ma dwadzieścia lat, także był łakomym kąskiem, jego średnia dwa przecinek sto pięćdziesiąt dała mu dziesiąte miejsce właśnie w tej drugiej lidze żużlowej.
Był łakomym kąskiem na pewno, ale ja biorę pod uwagę też to, że to będzie jego czwarty sezon.
Tak, czwarty, czwarty.
Tak, to będzie jego czwarty sezon w Opolu i myślę, że skoro dobrze się tam czuje, zadomowił się tam, to nie ma sensu przechodzić do innego klubu, no chyba że za pieniędzmi.
Mhm. Mhm.
Ale jak się okazało, Opole za-, z-, zakontraktowało go, przedłużyło umowę.
Mhm.
Duńczyk y, nie miał nic przeciwko temu, że tak powiem.
Mhm. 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 Ja ci powiem tak, no sam Duńczyk powiedział tak, na początku chcę podziękować wszystkim za kolejny rok, za wszystko, co dla mnie zrobiliście, co sprawiło, że czułem się w Opolu jak w domu. W Kolejarzu jest mi bardzo dobrze, cały czas się rozwijam i uznałem, że póki co to dla mnie optymalne miejsce, aby kontynuować karierę. Dlatego zostaję na kolejny sezon. To nie oznacza, że nie mam aspiracji do jazdy w wyższych ligach. Oczywiście, że mam. Ale chcę w nich pojechać z Kolejarzem, powiedział Mads Hansen w rozmowie z oficjalną stroną kolejarzu, Kolejarza Opole.
Jeśli mogę, to ci powiem, że faktycznie Kolejarz buduje mocny skład.
Oczywiście, że możesz.
No Andrzej Kudriaszow, Jakob Torsel, tam jeszcze był ym, nowy dyrektor przyszedł, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, tak. Kam- Kamil Brzozowski jest przecież, prawda?
Czy Kamil Brzozowski.
Tak, dokładnie.
Także skład naprawdę się klaruje bardzo mocny. A Mads Hansen wygląda na to, że będzie po raz kolejny ich liderem, bo w tamtym sezonie, tak jak mówiłeś, dziesiąta średnia w lidze to To nie byle co.
Mhm. Mhm. No nie byle co. I od razu do Rafała podobne pytanie. Sam Duńczyk, jak widzisz, ma aspiracje do jazdy w wyższych ligach, ale proszę, tak sobie założył, że chce to zrobić z kolejarzem. Już pomijając całą infrastrukturę, bo o tym rozmawialiśmy przed ostatnim sezonem, który się zaczął, że nawet jeżeli Opole by wygrało, no to tam jest problem. Tam jest problem, bo, bo stadion nie wygląda za wesoło, jeżeli można to w ogóle nazwać stadionem. Ale wracając właśnie tutaj, no...
Znaczy, wiesz co, na łukach nie wygląda wesoło. Tak to trybuna główna jest dobra, ale no łuki są zarośnięte trawą.
Mhm.
Coś o tym wiem.
No.
Mm, tak, też byłem w Opolu i naprawdę siedzisz sobie na ziemi.
No.
No ale też ym, rozmawialiśmy już kiedyś o infrastrukturze stadionowej i mówiliśmy, czy to na pewno jest konieczne, żeby, nie wiem, pierwszoligowe rozgrywki rozgrywać na stadionach jak San Siro, nie?
Przyjemność. Tak. Tak, ja też jestem, jak tak, jestem tego samego zdania, ale o tym już Rafi było, także pytanie do ciebie, jak ci się podoba ta cała paczka plus właśnie Mads Hansen na czele?
Wiecie, o co chodzi. No, paczka kolejarza Opole wygląda naprawdę fajnie. Jeszcze nie wspomnieliście panowie o Oskarze Polisie, który też prawdopodobnie zostanie. Jeszcze nie ma oficjalnej informacji, ale można raczej się spodziewać, że tak się wydarzy.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Więc no tak, to jest ekipa, która może naprawdę wykręcić awans i w końcu, bo to już jest który sezon, w którym kolejarz stara się o to, żeby awansować ligę wyżej.
Mhm, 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 mhm.
No i dołączenie Madsa Hansena na pewno jest wzmocnieniem. I, znaczy dołączenie, przedłużenie kontraktu mam na myśli, jest na pewno wzmocnieniem i pokazuje to też y, tą lojalność, o której powiedział właśnie w wywiadzie dla strony internetowej kolejarza, tak? To będzie czwarty sezon, tak jak Łukasz wspomniałeś, i, i fajnie, i fajnie, że ci młodzi chłopcy, którzy przychodzą z zagranicy, utożsamiają się z klubami, w których zaczynają swoje żużlowe kariery w Polsce.
Mhm, mhm, mhm.
I jeżeli chce jeździć w wyższej lidze i chce to zrobić z kolejarzem, no to tylko przyklasnąć i życzyć powodzenia.
Mhm. No to dokładnie. No masz jeszcze, Łukasz, coś do powiedzenia a propos Patryka Hansena? Ej, przepraszam, Madsa Hansena.
No życzę mu samych trójek i zero kontuzji.
Mhm, mhm, mhm.
I tyle do dodania mam, no co. To cóż.
Dokładnie. Ja mu, ja również życzę Opolanom, bo zresztą tam właśnie jest e, e, Marcin Ochota pochodzi stamtąd, tak więc no życzę samych sukcesów pewnie. E, no i przechodzimy sobie do ostatniego zawodnika. Również się nazywa... Co? No mów, Rafał, coś chciałeś.
A jak już wspomniałeś o Marcinie Ochocie, to warto byłoby przypomnieć o naszej zbiórce.
Właśnie, jeżeli ktoś z Was jeszcze, bardzo dziękuję Ci, Rafał, jeżeli ktoś z Was jeszcze nie widział, jest post na karcie społecznościowej, a propos zbieramy fanty dla Marcina Ochoty, które będą na licytację i na koniec to wszystko um, zamkniemy klamrą i zrobimy live. Wszyscy nasi, na, cała nasza drużyna pierścienia żużlowych świrów będzie na luźnym live'ie, tak więc postanowiliśmy, że dołączymy właśnie Was, tam jest wszystko napisane, więcej nie muszę tłumaczyć. Jeżeli nie masz czasu wejść na kartę społecznościową, to jeszcze możesz u nas na Facebooku znaleźć ten post, jest przypięty, tak więc z góry, z góry do tego zachęcam. Jak macie dobre serduszko i byście chcieli pomóc, świetna sprawa, my, my się postaramy zrobić z naszej strony co tylko się da. Dobrze. I przechodzimy sobie do ostatniego zawodnika, moi kochani. Również się nazywa, ma na nazwisko Hansen, tylko że imię inne, bo to Patrick Hansen. Tak, były już żużlowiec R Z T Z Rzeszów, przenosi się do Ostrowi.
Może to duże słowo przenosi, bo nie wiem czy wiecie, ale Patryk Hansen mieszka w Ostrowie, także no, można powiedzieć, kurczę, wcale się...
W trakcie sezonu.
Tak, w trakcie sezonu, tak więc można powiedzieć, że się wcale nigdzie nie przenosi. Ale tak, ale, ale no transfer jest oficjalny z Rzeszowa do Ostrowi. No właśnie i jeszcze mało tego, zaskoczył wszystkich tym ten zawodnik, bo nagrał film, o którym ja, którego ja zresztą nie widziałem, mogę zacytować ewentualnie, bo mam tutaj słowa, w których powiedział do kibiców po polsku. I, i to dużo zas- zaskoczyło i bardzo miły taki akcent, bo, bo ostatnio tak naprawdę, kurczę, no nie pamiętam. Wy pamiętacie, kto ostatni się z m, zagranicznych zawodników e, nauczył na tyle polskiego, żeby właśnie nagrać taki film?
Nie tyle, nie tyle zagranicznych, a polskich, przykład Rune Holta.
No.
Wiedziałem, że to nazwisko padnie.
Pierwszy
Wiedziałem, że to nazwisko dzisiaj padnie.
No, no. Ale ostatnimi czasów mi chodzi. Czy pamiętacie, kto tak ładnie mm, no, stara się mówić po polsku? Bo ja nie pamiętam.
Chyba, chyba o Andersie Thomsenie coś się mówiło, że on po polsku dużo rozumie, ale nie chce oficjalnie mówić przed kamerami i tak dalej.
Mhm.
A nie Mikkelsen to był przypadkiem?
A, przepraszam, Mikkel Michelsen, tak, przepraszam, przepraszam, Mikkel Michelsen.
No to spoko. No to od razu do was pytanie. Jak wiecie, ten młody Duńczyk, bo on ma chyba dwadzieścia dwa lata, o ile się nie mylę. Tak tutaj coś tak patrzę, tylko mo- mogę strzelać, jakby co to mnie poprawcie.
dwadzieścia dwa.
Tak, rocznik dziewięćdziesiąty ósmy.
Tak, dwa... dwadzieścia dwa lata. Ostatnio, tak jak mówiliśmy, miał sezon w Rzeszowie, gdzie wykręcił średnią jeden dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Młodziutki chłopak. Yy, kurde, z fajnymi ambicjami. Teraz w Ostrowie go zobaczymy. Rafał, jak on tobie pasuje w tej drużynie? Bo jak wiemy, drużyna z Ostrowa również, również się dość mocno wzmocniła, bo mają Olivera Bertsona, każdej gapie z nosa kapie, czyli Tomka Gapińskiego i, i jeszcze Nikolaja Klinda, tak więc no i teraz dochodzi ten młody, utalentowany Duńczyk pewnie na pozycję, no on może jeździć pod każdą pozycją osiem szesnaście albo do zawodnika do dwudziestu czterech lat, tak?
Tak, fajny ruch, fajny ruch, bo ja jestem bardzo zwolennikiem stawiania na młodszych zawodników i dawania im jak największej ilości szans, bo to później procentuje i dla samego zawodnika, i dla klubu.
Mhm, mhm.
No mamy przykład Jeppesena, który fajny mecz wykręcił w zeszłym roku z Apatorem, prawda? Więc widać, Ostrovia idzie sobie tym tropem i ściągają kolejnego Duńczyka i liczą pewnie na powtórkę um, takiego błysku, takiego błysku, tak.
Mhm. No tak. Takiego strzału. Mhm, mhm.
Więc super, myślę, że to jest dobry ruch, myślę, że bardzo przyszłościowy i nawet jeżeli ten sezon miałby być średni w jego wykonaniu, to na pewno jest to dobra inwestycja i ma to jakiś, powiedzmy, sens przyszłościowy.
Mhm. Mhm. A ty, Łukasz, bo ostatnio sobie mówiliśmy, że Ostrovia na poważnie włączyła się do walki, bo ostatnio mówiliśmy o Polonia Bydgoszcz, takie wzmocnienia, mówiliśmy sobie również o... O Jezus, teraz mi wyle... o Wybrzeżu Gdańsk. No i teraz Ostrovia do, um, dołącza do tego grona i jak, jak, jak ty zareagowałeś na właśnie kolejny transfer tego młodego Duńczyka?
Szczerze, bardziej spodziewałem się, że to Mads Hansen będzie celowany w pierwszą ligę niż Patrick Hansen, bo Patryk miał średnią piętnastą w drugiej lidze, Hans miał dziesiątą.
Mhm, mhm.
Myślałem, że bardziej właśnie to Mads będzie szukał zatrudnienia ligę wyżej, a to właśnie Patryk zakontraktowany został w Ostrowi i faktycznie, tak jak Rafał powiedział, Ostrovia szykuje na razie powoli, powoli, wolnymi kroczkami taką dobrą, dobrą, dobry team, dobrą paczkę.
Mhm. Mhm. Ciekawy skład. Mhm.
Ty też mówiłeś właśnie, że Polonia się zbroi, Wybrzeże się zbroi, właściwie każdy klub chce jak najlepiej się na to przygotować, a kto wie, może właśnie Ostrów będzie tym czarnym koniem, chociaż według mnie
Mhm.
tutaj chyba będzie rozchodzić się o to, jak zawodnicy, no bo tor w Ostrowie jest dosyć specyficzny, jak ci zawodnicy będą na nim jeździć, bo jak trochę popada w Ostrowie, to ten tor jest naprawdę bardzo trudny, na którym znakomicie w tamtym sezonie z Apatorem Toruń jechał Jeppesen, prawda, piętnaście punktów. Zobaczymy, czy Patryk poradzi sobie na tym ciężkim owalu.
Tak, tak.
No i to będzie chyba taka główna przyczyna, jak dla mnie.
A swoją... Mhm. A swoją drogą jestem ciekaw, czy, czy się kontaktował Patryk właśnie mm, z Jeppessenem e, w sprawie, wiesz, samego klubu, tego wszystkiego. No wiesz, Duńczycy czy się trzymają razem, ciężko powiedzieć. Ale faktycznie, wybrał tak, przyszedł z Rzeszowa po dobrym sezonie, spróbuje swoich sił. Ja zawsze mówię, no kurde, jak nie spróbujesz, to nie masz. Więc ja Patrykowi życzę również e, jak najlepiej, tym bardziej, że miło mnie zaskoczył właśnie tym miłym akcentem, że po polsku się przywitał z kibicami z Ostrowa. To już na pewno zapunktował, co nie, chłopaki?
No jasne, to jest coś, coś ciekawego i, i na pewno tak zmienia swój obraz w, w oczach polskiego kibica, że tutaj przyjeżdża obcokrajowiec, stara się zaaklimatyzować i jeszcze nauczył się języka w jakimś tam stopniu i to na pewno jest wartość dodana dla niego i, i wizerunkowo bardzo dużo zyskał.
Tak. Mhm. Mhm.
Oby na to, że było równie sympatyczne.
No dokładnie. No to co, moi kochani, macie jeszcze coś do dodania? Bo umówmy się, dzisiaj te transfery... Mm, no, to nie jest creme de la creme.
Nie były to petardy.
Tak, nie były to petardy. Też nie chcę, tak jak ja zawsze powtarzam do Rafała i, i, i w ogóle do, do widzów, że kurczę, czasami to jest no takie raz, że wróżenie z fusów, dwa, że takie mydliny, że, że kręcimy w tej wodzie, kręcimy i tej piany coraz więcej, coraz więcej, ale tak naprawdę no nie koloryzujmy za bardzo, no bo to takie oklepane będzie, wiecie o co chodzi, powiedzmy najważniejsze fakty, chyba że jest ciekawy zawodnik, tak więc chyba powiedzieliśmy wszystko, co najważniejsze w dzisiaj, do dzisiejszych zawodników, Łukasz.
Ja też tak myślę, że nie jesteśmy ekspertami drugiej ligi przede wszystkim, bo tu głównie o tych zawodnikach drugiej ligi było. Trzeba byłoby farmera zapytać, ściągnąć, popytać. Więc powiedzieliśmy, co mogliśmy.
Mhm.
Chyba na tyle.
Dokładnie.
No ja, ja, ja użyję jeszcze kulinarnej metafory, skoro, skoro jestem degustatorem, to mogę. Wiecie, panowie, nie zawsze na obiad jest schabowy i ziemniaczki, czasami trzeba też szczawiową tutaj zaserwować
Mhm.
Ty porównałeś
i tu się nie
Uuu,
teraz, czy ty
mówi się wszystkim.
ale pięknie.
porównałeś teraz zawodników dzisiaj przedstawionych do Y, szczawiu? Szczawia?
Do zupy szczawiowej, którą nawiasem mówiąc bardzo lubię,
Do zupy szczawiowej?
O, widzisz, jak się wybronił?
ale to nie jest schabowy.
Nie, ale to schabowy to to nie jest. No i pięknie, i tym akcentem kulinarnym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego <laughs> naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do zasubskrybowania kanału Czarny Sport oraz, oraz do zasubskrybowania kanału Żużlowy Degustator, czyli e, Rafała. Tak więc jeżeli chcecie jeszcze od... No proszę.
Zapraszamy na kanały.
Aha, zapraszam, no bo jeszcze chciałem właśnie zaprosić do mojego, na mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz dołączyć do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. I jeszcze zapomniałem, Rafał, wspomnieć, że na Best Speedway T V również ich materiały zapraszamy.
Tak jest. Zapraszamy serdecznie i widzimy się już jutro. Kolejny odcinek Transferowych Faktów będzie jutro, a jakie danie Wam zaserwujemy, to już zależy od klubów i kogo zakontraktują.
Dokładnie. Dokładnie tak więc. Ja się z wami żegnam, dobranoc, zakręceni w lewo żużlowe świry, oddaję głos Łukaszowi pierw
Dziękuję za zaproszenie. Trzymajcie się, fani Czarnego Sportu. Cześć.
i Rafi.
Dziękuję, do usłyszenia jutro. Pozdrawiam.
Nareczka, cześć.